Dzień dobry. Na sprzedaż Nissan Qashqai dwa tysiące ósmy rok. dwa zero diesel sto pięćdziesiąt koni. Napęd cztery na cztery. Stały lub rozłączany. Panoramiczny dach. Wersja wyposażenia Tekna, system bezkluczykowy. Elektrycznie składane lusterka. Przebieg dwieście osiem tysięcy czterdzieści sześć kilometrów. Fabryczne radio. Automatyczna klimatyzacja. W radiu Bluetooth. Skrzynia sześciobiegowa manualna. Podgrzewane fotele. Przyłącznik zmiany. Przedni napęd. Automatyczne cztery na cztery. Blokada mechanizmu. Lusterko automatycznie się samo ściemniające. Panoramiczny dach.
Bagażnik gratis oddaje zestaw filtrów, wymiana za około sześć tysięcy kilometrów. Kompletne wyposażenie. Haki przedni, tylni, lewarek, klucz do kół, trójkąt, gaśnica oraz koło zapasowe dojazdówka. Koła zimowe na felgach stalowych, w komplecie również koła letnie na alufelgach.
Górą. Stop agresji jutro ulicami Piotrkowa. Listy. Kibice sportu zjechali do Katowic. Tam w weekend finały Inter X Masters. Posłuchajcie.
Włączenie napędu, blokada napędu, wyłączenie napędu, sterowanie na kierownicy, przełączanie stacji, komputer pokładowy, telefon, głośność, źródło dźwięku. Auto jest wyposażone również w tempomat.
Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do oględzin na żywo.